Co jest lepsze od kanapki Big Mac? Dwie kanapki Big Mac. A teraz w McDonald's promocja dla smakoszy. Kup kanapkę Big Mac, drugą dostaniesz za pół ceny. Taka okazja tylko w McDonald's.
Rama ma tak doskonały smak, że warto z nim zostać minutę dłużej. Rama. Dodatkowa minuta przyjemności, która może odmienić twój dzień.
Żona kierowcy wyścigowego walczy o życie w szpitalu. Na wieść o tym tropiony przez policję mężczyzna rusza w szaleńczą podróż do domu, oddalonego o tysiące kilometrów. Za sprawą mediów ucieczkę śledzi cała Ameryka. Znikający punkt. Piątek 8 grudnia o 21:10.
Injury to police officers and has destroyed public and private.
Panie Jacku, chodzi o to, żeby pan został radnym.
Tato, przecież ty się do tego w ogóle nie nadajesz.
Medytujemy.
Zgłupiałeś?
Dzisiaj mieliśmy okopać krzaki i skosić trawę. Chcecie się?
Dawaj, Liska.
Kariera polityczna pana domu i medytacja sposobem na przetrwanie domowych porządków. Rodzina zastępcza we wtorek o 20 i w niedzielę o 17:45.